Naszym gościem Grzegorz Soszyński. Witaj, Grzegorz.
Witam serdecznie, cześć.
Grzegorz, przede wszystkim jak ręka, powiedz, bo kontuzja to jest teraz chyba temat numer jeden, jeżeli chodzi o twoją osobę.
Tak, no niestety numer jeden, ale cały czas rehabilitacja przebiega w trakcie, jeżeli chodzi o rękę, w dobrym kierunku, spokojnie, tak, ale no jeszcze 31 mam wyciągnięcie teraz śrubek z ręki i tej blachy i ona mi pozwoli chyba troszeczkę bardziej zaciskać pięść.
Raz jeszcze Państwa witamy serdecznie, przepraszamy za kilkuminutowe opóźnienie, to jest związane z problemami technicznymi. Wszystko musi odbywać się według standardów WBC, także i WBO European. Jest z nami już w hali w Katowicach pan Houcine Ouichi z Tunezji, to jest, drodzy Państwo, wiceprezydent organizacji WBC.
Żal do organizatorów tamtej gali jeszcze został, czy już pogodziłeś się z tym wszystkim, co stało się, jeżeli chodzi o Dawida Kosteckiego?
Bonsoir, Monsieur Ouichi. Proszę Państwa, dzisiaj także zaszczycił nas swoją obecnością Istvan Koko Kobra Kovács, dwukrotny mistrz świata amatorów, złoty medalista Igrzysk Olimpijskich, także oczywiście mistrz świata zawodowców.
Nie, nie pogodziłem się, no wiadomo, człowiek z charakterem no nie może się pogodzić z czymś takim, jednak to nie była taka porażka całkowicie, że byłem słaby czy coś w rodzaju, tylko no przeszkodziła mi rzeczywiście w tym ta kontuzja i cały czas dzisiaj nawet tu jestem, wiem, że miałem boksować i po prostu gdzieś tam w środku we mnie jest, że dziś nie walczę niestety.
On dzisiaj w roli supervisora WBO European. Cały wieczór z ramienia Polskiego Związku Bokserskiego będzie nadzorował pan Bartosz Różycki, którego również serdecznie witam. Nad prawidłowością pracy sędziów będzie czuwał Grzegorz Molenda.
No a powiedz właśnie, jest żal, że ciebie tutaj nie ma, bo miałeś być jedną z gwiazd tego wieczoru.
Dobry wieczór, panie Grzegorzu.
Tak, no tak jak mówię, duży niedosyt na pewno jest, że nie boksuję, bo jednak moja kariera już przebiegała w takim fajnym kierunku, że coraz lepszą, coraz fajniejszą formę miałem i myślę, że mogłem troszeczkę poboksować więcej, a no niestety można powiedzieć, że teraz się troszkę cofnąłem, nie?
Wierzę, że tutaj dzisiaj ta praca będzie łatwa, przyjemna i że zobaczymy wielką formę polskich pięściarzy. Proszę Państwa, chcę przywitać też wielkich mistrzów. Widziałem Andrzeja Piekarskiego, Mariana Kasprzyka, Jerzego Kuleja, który jest już gotowy na stanowisku komentatorskim Polsatu i Polsatu Sport, bo dzisiaj no, też ta gala, myślę, że jest
To jest...
Powiedz, jak długo rehabilitacja potrwa, Grzesiu?
ewenementem na skalę światową, będzie transmitowana w niezwykłym wymiarze czasowym od godziny 19 jesteśmy już z widzami
Jak długo rehabilitacja? Jeszcze przed tobą ile miesięcy przerwy?
Ja myślę, że gdzieś tak za 3-3,5 miesiąca dopiero będę mógł zaboksować, bo teraz pod koniec miesiąca dopiero wyciągną mi te śrubki z tą blaszką, tak jak mówię, operacja, więc to znowu już jest ingerencja jakaś i niestety znowuż parę tygodni powrotu, zagojenia się i tak dalej, no.
Polsatu Sport na antenie, natomiast widzowie Polsatu Otwartego od 22:35 będą oglądać to wszystko, co dziać się będzie tutaj, w Katowicach, w tym ringu. Trzy główne walki dzisiejszego wieczoru. Walka o Młodzieżowe Mistrzostwo Świata WBC Youth Interim, to oczywiście Mateusz Masternak, Polska kontra Arami Tunezja.
A powiedz, bardziej Niemcy, czy liczysz na to, że twój promotor zorganizuje kolejną walkę w Polsce?
Zobaczymy także w ringu walkę w kategorii lekkiej, w walce
Powiedz.
Nie wiem, jakie plany mój promotor, menadżer, w tym momencie pan Andrzej zadecyduje.
o WBO European Macieja Zegana, który mierzyć się będzie tutaj w Katowicach z Francuzem Pierre-François Moniselem.
To, co zadecydujemy razem gdzieś, to będzie tak.
Dzisiaj także legenda polskiego boksu amatorskiego,
Na razie nie wiem.
A dobrze ci się współpracuje z Andrzejem Grajewskim?
dziesięciokrotny mistrz Polski, ostatni olimpijczyk, mówię o medalu, ostatni
Nie miałeś ciągot jakoś do innych grup?
Nie, bardzo dobrze od początku.
olimpijski medal, 92 rok, Barcelona.
Od początku szliśmy przez naprawdę schody do góry, od samego początku, myślę, przebijaliśmy razem jakieś mury i jest dobrze i myślę, że dalej, dalej coś osiągniemy.
Nie tylko piłkarze wtedy grali świetnie, także ostatni polski pięściarz Wojciech Bartnik wywalczył medal dla biało-czerwonych. On w walce o EPDA, czyli European Pro Kickbox Association, a jego przeciwnikiem będzie René Hibner.
A powiedz, jak skomentujesz tą sprawę Damiana Jonaka, bo miał walczyć tutaj w walce wieczoru, Damiana nie ma. No katowiccy kibice pewnie trochę zawiedzeni, bo to jednak ich kraja.
Ponadto w ringu zobaczycie Aleksego Kuziemskiego, który po kilku latach przerwy wraca tutaj do ringu w Polsce, do ringu w Katowicach.
Dokładnie, no powiem, szkoda bardzo, ja byłem w dużym szoku ciężkim, że tak się stało.
Dzisiaj jest zawodnikiem oczywiście grupy Klausa Petera Kohla, grupy niemieckiej Uniwersum.
No do końca wiem tylko tyle, no pan Andrzej też na początku wyciągnął rękę do Damiana i chciał go pociągnąć dalej i myślę, że jakby ta współpraca po prostu trwała nadal, to Damian by szybko, szybko tutaj osiągnął cel po prostu swój, a no nie wiem do końca, nie chcę się wypowiadać, jak to wszystko było, ale nie fajnie na pewno, że tak się stało, że nie boksuje i że razem nie współpracują nadal.
U nas także dzisiaj Mariusz Cendrowski, Daniel Urbański, a także młody, utalentowany Łukasz Maciuch. Także poprosimy jeszcze o chwilę cierpliwości i proszę Państwa, będziemy już za chwilę przy okazji pierwszej walki. Zacznijmy dzisiaj od kategorii średniej, kategorii 72 kg 575 gram. Andrzej Rimmer kontra Mariusz Cendrowski. To za kilka minut, także poprosimy jeszcze Państwa o chwilę cierpliwości.
Jest w twojej głowie jeszcze rewanż z Dawidem Kosteckim? Liczysz, że jest możliwość, aby doszło do tej walki? Twój menadżer myśli o czymś takim, bo myślę, że ta porażka ci chyba boli.
Boli mnie, spokojnie, czas pokaże, jak to wszystko będzie. Ja oczywiście będę chciał rewanżu. Kiedyś może się spotkamy, jak gdzieś tam sobie boczkami dojdziemy na szczyt, to myślę, zaboksujemy. No, to jest jednak taka moja skaza. Zobaczymy, jak tam przeciwnik i grupa jego.
Ostatnie pytanie. Z Dawidem znacie się nie od dziś. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o sprawy prywatne? Bo ring to jedno, a prywatnie nadal jesteście dobrymi kolegami?
Ja chciałbym oczywiście Dawida też pozdrowić <laughs> serdecznie, tak jak mnie ostatnio pozdrawiał
Jeszcze może Państwu tutaj chcę powiedzieć kilka słów o wielkich postaciach, które się będą pojawiać w Spodku.
przez jeden wywiad.
Serdecznie chcę przywitać Jana Tomaszewskiego, człowieka, który zatrzymał Anglię.
No i nie no, ja powiem szczerze, no to na pewno nie była jakaś jego sprawa albo coś, że mi tak się stało, jak się stało.
Dzisiaj Katowice zatrzymały Jana Tomaszewskiego. Po drodze także jest z nami Janek.
Ja on po prostu wyszedł do ringu i boksował, no i tak samo ja, a to co się wydarzyło, no to ja myślę, że jest okej, no.
Dobry wieczór, witam. Myślę, że kibice piłkarscy są blisko boksu, a kibice boksu są blisko piłki nożnej. Już Państwu mogę też obiecać, że dzisiaj
Dobra, dzięki wielkie i powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
tutaj w